Cześć, dziś zapraszam na przepyszne, lekkie i bardzo orzeźwiające ciasto z biszkoptem, bitą śmietaną, cytrynowym kremem i bezą. Idealne dla wielbicieli delikatnie cytrynowych smaków. Jest to również idealny sposób na wykorzystanie nadmiaru białek zalegających w lodówce czy w zamrażalniku. Cztery duże jajka i pół szklanki cukru oraz cukier waniliowy lub wanilinowy ubijaj razem przez piętnaście minut na najwyższych obrotach miksera. Jajka do biszkoptu powinny zostać wyjęte z lodówki co najmniej godzinę przed pieczeniem, o ile przechowujesz jajka w lodówce. W międzyczasie dwie trzecie szklanki mąki pszennej i jedną łyżkę mąki ziemniaczanej wymieszaj dokładnie razem. Gdy piana z jajek będzie gotowa, odstaw mikser na bok i po dwie trzy łyżki przesiewaj wymieszane obie mąki, za każdym razem delikatnie mieszając. Gotowe wymieszane ciasto przelej do blaszki dwadzieścia cztery na trzydzieści pięć centymetrów. Dno blaszki wyłóż wcześniej papierem do pieczenia. Całość wyrównaj i od razu wstaw do piekarnika nagrzanego wcześniej do stu sześćdziesięciu stopni bez termoobiegu lub stu pięćdziesięciu pięciu z termoobiegiem. Biszkopt piecz około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut na drugim poziomie od dołu. Zanim wyjmiesz go z piekarnika, sprawdź patyczkiem, czy jest upieczony w środku. Jeśli jest upieczony, od razu wyjmij go z piekarnika i zostaw do całkowitego wystudzenia. Następnie wyjmij go na podkładkę, odwracając do góry dnem i zdejmij papier z dna.
Cześć, witajcie. Wybaczcie, że przeszkadzam w trakcie oglądania filmu, ale mam bardzo ważne ogłoszenie, a mianowicie już dzisiaj rusza przedsprzedaż mojej nowej książki Na słodko, czyli najlepsze przepisy na babki, serniki i ciasta przekładane. A ponieważ zbliża się Wielkanoc, dorzuciłam jeszcze kilka przepisów na naprawdę wspaniałe mazurki. Część z przepisów, które zawiera ta książka, nie jest jeszcze opublikowana nigdzie na moim kanale. Oczywiście do każdego przepisu, jak zawsze, jest film pokazujący jego wykonanie. W ramach przedsprzedaży przeznaczyliśmy tysiąc egzemplarzy na wszystkie moje kanały, także kto pierwszy, ten lepszy. Ja ze swojej strony obiecuję, że wszystkie egzemplarze książki kupione w ramach przedsprzedaży będą przeze mnie podpisane. Książki zaczynamy wysyłać szóstego marca, więc myślę, że siódmego marca już większość z Was będzie je trzymała w swoich rękach. A zatem, panowie, jeśli nie macie pomysłu na Dzień Kobiet, koniecznie sklep kropka orchideli kropka com. Zapraszam.
Trzy duże cytryny, najlepiej niewoskowane bio. Sparz wrzątkiem, osusz, a następnie otrzyj z nich skórkę na drobnej tarce oraz wyciśnij sok. Soku powinno być około dwieście mililitrów, może być trochę mniej. Do miski, do otartej skórki wlej sok, dodaj dwie trzecie szklanki cukru oraz trzy jajka.
Całość ubij trzepaczką. Gotową masę przelej do stu gramów pokrojonego na drobne kawałki masła i wszystko razem podgrzewaj powoli. W momencie, kiedy krem zacznie się gotować, gotuj jeszcze około trzech do czterech minut, cały czas mieszając. Gotowy krem przykryj szczelnie folią i zostaw do całkowitego wystudzenia. Możesz go również przygotować dzień przed składaniem ciasta. sześć białek i szczyptę soli ubij na sztywno. Następnie dodawaj po łyżce półtorej szklanki drobnego cukru, cały czas ubijając. Możesz tutaj użyć zamrożone białka, jeśli masz takie, ale wcześniej należy je dokładnie rozmrozić, czyli najlepiej wyjąć je z lodówki minimum dwanaście godzin przed robieniem bezy i zostawić na blacie do rozmrożenia. Gdy dodasz cały cukier, kontynuuj ubijanie jeszcze około siedmiu do dziesięciu minut. Następnie dodaj jedną łyżkę soku z cytryny i krótko wymieszaj, po czym dodaj jeszcze jedną płaską łyżkę mąki ziemniaczanej i wymieszaj całość już za pomocą łyżki lub szpatułki. Gotową bezę wyłóż do przygotowanej blaszki, takiej samej, w której piekł się biszkopt. Bezę wyrównaj, jeśli chcesz, możesz posypać wierzch płatkami migdałów i wstaw do piekarnika nagrzanego do stu trzydziestu stopni z termoobiegiem bądź stu czterdziestu stopni bez termoobiegu. Bezę piecz około godziny lub nieco dłużej, tak aby jej wierzch był wyraźnie wypieczony i chrupiący. Jeśli beza zacznie się za bardzo rumienić na wierzchu, wówczas zmniejsz temperaturę i wydłuż czas pieczenia. Po upieczeniu wystudź ją całkowicie w lekko uchylonym piekarniku. Pół szklanki wody, jedna łyżeczka cukru i jedna, dwie łyżki soku z cytryny wymieszaj razem i odstaw do czasu przygotowania ciasta. Dwie łyżeczki żelatyny zalej jedną trzecią szklanki gorącej wody, dokładnie wymieszaj i odstaw do przestudzenia. Gdy żelatyna wystygnie, blat biszkoptu nasącz przygotowanym ponczem. pięćset mililitrów dobrze schłodzonej śmietanki trzydziestoprocentowej ubij na sztywno z trzema łyżkami cukru. Gdy śmietana zacznie robić się sztywna, dodaj rozpuszczoną wcześniej żelatynę i całość krótko wymieszaj. Gotową bitą śmietanę wyłóż na nasączony spód biszkoptowy, wyrównaj. Na wierzchu umieść całkowicie wystudzony krem cytrynowy. Ja wprawdzie tego nie zrobiłam, ale możesz krem wymieszać lekko widelcem z bitą śmietaną, dzięki czemu te warstwy będą się ładnie przenikały. Na wierzchu umieść wysuszoną i wystudzoną bezę. Gotowe ciasto wstaw do lodówki na kilka godzin albo na całą noc, a potem możesz kroić. Smacznego.